Witam wszystkich serdecznie na czytaniu pod tytułem Co dalej z tą relacją? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Wybierzcie sobie obiekty. Tutaj grupy kart w zasadzie, bo pod tymi obiektami, żeby Wam było łatwiej, są grupy kart już przetasowane, wybrane karty. Pierwsza grupa kart Pozwól przeszłości odejść, druga Twórczy projekt, trzecia Deszcz obfitości. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie sobie filmik, a ja przechodzę już do pierwszej grupy kart, czyli do Pozwól przeszłości odejść. I co my tutaj mamy dla Was? Mannas, Turisas, Raido, bratnie dusze, zdrowe wybory, kobieta z wężem, porzucenie przeszłości, rodzina, przyjaciele, przewodnicy i skoncentrowanie. Moi drodzy, co dalej z tą relacją? No i tutaj pokazane jest, że, że ta relacja będzie się rozwijała pod warunkiem, że pozamykacie pewne, yy, pewne stare sytuacje, podomykacie przeszłość. No tutaj mamy aż dwie karty, które o tym mówią. Karta obiekt w zasadzie do wyboru, pozwól przeszłości odejść, ale również to, co jest do przepracowania, też porzucenie przeszłości, tak? Czyli zostawienie swojego starego, dotychczasowego życia takiej w takiej formie, w jakiej do tej pory było. Może też porzucenie jakichś takich um, zbędnych schematów, nieprawidłowych myśli, porzucenie jakiejś idealizacji, tak? I zmiana tego. Ta praca, ta relacja będzie wymagała dużo pracy, dużo, dużo ogólnie tu będzie się działo, dużo zmian. Jest możliwa, jest możliwe wspólne zamieszkanie, tak? Jest możliwe jakby wejście troszkę na wyższy poziom tej relacji, na przykład właśnie poprzez wspólne zamieszkanie. Może postanowicie wyjechać gdzieś razem za pracą, w ogóle gdzie indziej, czy za granicę, czy do innego miasta, coś zacząć tworzyć razem. I to jest jakby też tutaj ukazane, że pozwól, aby pewne rzeczy za tobą zostały zamknięte. Być może wyprowadź się z domu rodzinnego, tak? Zamknij to swoją przeszłość i rozpocznij coś nowego. Macie pokazane, że to jest wasza bratnia dusza, czyli jest to silne połączenie z drugim człowiekiem. Tworzycie dobre wybory, czyli słuchacie jakby siebie, e, słuchacie swojego wnętrza i z poziomu intuicji, z poziomu swojej duszy podejmujecie decyzje, które są słuszne. Jest też pokazana kobieta z wężem, która symbolizuje, że z jednej strony ten człowiek może wydawać się Wam bardzo empatyczny, ale z drugiej strony czasami przejawia cechy narcysta, takiego egoisty, tak? Więc jakby taki dwojaki obraz tej osoby jest Wam przedstawiany.
I czasami może być taka, no, dezorientacja, tak, że z takiego czułego człowieka może mm, ukazywać się ktoś bardzo porywczy. No, o tym też może mówić runa Thurisaz. Thurisaz przedstawia osobę, która ma bardzo mocny charakter, osobę, która no, czasami ma też problemy z jakimiś uzależnieniami, czy problemy ze swoją agresją. Jest to człowiek, który nie szczędzi słowa, nie strzępi języka, który czasami tym słowem bardziej zrani. I właśnie czasami może, może być tak przedstawiany w Waszej relacji. Duże wsparcie w rodzinie, w przyjaciołach, w, wśród przewodników. Czyli tutaj ja bym powiedziała, że jest to jakby taka relacja, która ma duże szanse do tego, aby mogła rozwijać się pięknie, ale dużo, dużo pracy trzeba w nią włożyć i na pewno popracować też nad takim ego, tak? Popracować nad, nad swoimi rządami, rząd, jak to powiedzieć, żądzami. Popracować nad, nad tym, żeby nie ranić siebie wzajemnie, bo być może tutaj jesteście taką relacją, gdzie czasami zostałam zraniona, to zranię ciebie jeszcze bardziej, tak? Na takiej zasadzie oko za oko, ząb za ząb, więc tego nie róbcie. Dużo na pewno komunikacji pomiędzy Wami jest, jest możliwa gdzieś jakaś wspólna podróż, jest możliwa, tak jak powiedziałam, przeprowadzka albo po prostu spędzenie razem gdzieś na wyjeździe jakiegoś czasu, no i duże też skoncentrowanie. Transformacja jest przedstawiona, bo macie motyla tutaj ukazanego. Skupienie też na sobie i nad tym, aby dokonać dobrych i słusznych wyborów. Tylko tak jak mówię, co do przepracowania, porzucenie przeszłości i pójście w nowe. To jest takie jakby w nowe, w nieznane, w zaryzykowanie, tak? Bo wy nie wiecie, jak tam będzie, tak? I tutaj jest właśnie powiedziane, zacznij, naucz się jakby wychodzić ze swojej bezpiecznej strefy komfortu, tam, gdzie już ci to nie służy. Ale to wcale nie jest powiedziane, że macie zakańczać tą relację, bo ja tutaj nie widzę takich kart, aby ją zakańczać, tylko aby jakby może porzucić swoje myśli, tak? Może do tej pory jakieś mieliście negatywne myśli, które Was czy blokowały, czy powodowały jakiś obniżony nastrój i tutaj po, może porzuć jakiś dotychczasowy schemat działania względem tej relacji, być może tutaj coś właśnie nieprawidłowo robiłeś, e, może za dużo właśnie tego ego, za dużo ja było i tutaj trzeba nad tym popracować. Także ogólnie jest bardzo perspektywistyczna przyszłość, ale na pewno dużo pracy i też trochę frustracji będzie w tej relacji, bo czasami ten człowiek z takiego anioła może pokazywać różki. Taki przekaz dla Was, moi drodzy, ale jest szansa na to, aby, aby ta relacja mogła naprawdę bardzo ładnie się dalej przyszłościowo rozwijać, tylko będzie wymagała dużo pracy. I zapraszam teraz osoby, które wybrały drugi, drugą grupę kart, czyli twórczy projekt i zobaczymy, co Wy tutaj macie, co dalej z tą relacją.
Fehu, Uruz, runa pusta, motyl. Tutaj jest jakby skoncentrowanie na sobie, raj, ocenianie, siła i macie takie rozkwitanie. Moi drodzy, co dalej z tą relacją? Ta relacja, y, mam wrażenie, że jest to relacja początkująca, że jest to relacja, która, przynajmniej taki przekaz jest dla tych osób, y, że jest to relacja jakby, która y, albo była świeżo poznana, albo dopiero niedawno zaczęliście jakby spotykać się tak na poważnie, że jest to ktoś, kto bardzo Wam się podoba fizycznie, kto Wam się podoba też intelektualnie, jest osobą podziwianą, może to być osoba, taki trochę lider gdzieś w grupie, przewodząca, charyzmatyczna bardzo, przyciągająca. I ta relacja, ona się powoli rozwija, stabilnie. I jaka będzie przyszłość? Tutaj to jest zakryte, to jest jakby niepowiedziane, co będzie dalej, tak? W każdym razie ona teraz fajnie, pięknie się rozwija, stabilnie, powoli, e, tak e, jakby w, tworzycie swoje fundamenty. Mogą być jakieś małe docierania się, bo runa Uruz symbolizuje właśnie mrzawkę, czyli takie jakby oczyszczające rozmowy, wyjaśniania pewnych spraw, które mogą troszkę zaboleć, ale to są takie jakby docierania się, więc wy jesteście takim świeżą relacją, świeżym związkiem, gdzie dopiero się docieracie, gdzie się poznajecie, gdzie spędzacie ten czas, gdzie jeszcze, yy, gdzie jest właśnie to takie pierwsze zakochanie, zauroczenie, tak bym powiedziała, gdzieś tam motylki w brzuchu buzują. I jaka będzie przyszłość, to jest zakryte, to będzie zależało od Was tak naprawdę. Na ile będziecie jakby chcieli wchodzić w tą relację, na ile będziecie się starali, na ile się dotrzecie. Nie jest pokazane, co będzie dalej. W każdym razie na chwilę obecną jest bardzo ładnie. Macie kartę motyla, czyli ta relacja ewoluuje, przechodzi w następną fazę, ona tutaj jakieś są zmiany, tak? Jest skupienie na sobie, podejmowanie słusznych decyzji, praca z cieniem. No i macie tutaj właśnie jakąś stabilizację, wzrastanie i takie, takie odpoczynek, taką relaksację, fajnie spędzony czas ze sobą, czyli jest to po prostu zakochanie. Tu jest tak pokazane zakochanie, które może przerodzić się w miłość, ale wcale nie musi. Mamy runę pustą, która nam niczego nie definiuje. Macie, myślę, że będziecie dokonywali wyborów, tak? Będziecie tutaj zastanawiali się, czy chcecie dalej w tą relację brnąć i ją rozwijać, czy być może to jest tylko takie coś ulotne, wakacyjne, takie coś, co mile spędziliście czas, ale nic perspektywistycznego z tego nie będzie, tak? Bo też taki może być tutaj przekaz. Co macie do przepracowania? Ocenianie, tak? Żeby nie oceniać drugiego człowieka, żeby jakby po wyglądzie żeby lepiej siebie poznać, ja bym tak powiedziała. Zanim podejmiecie decyzję, czy być razem ze sobą, czy, czy być może zakończyć tą relację, to y, poznajcie siebie dobrze, tak? Bo wy tutaj jesteście jakby troszkę zaślepieni tym pierwszym zauroczeniem, tak? A wtedy jakby mamy różowe okulary założone i my nie widzimy prawdziwych cech tego człowieka, nawet kiedy on nam o tym mówi, tych wad, tak? Tylko po prostu jakby idealizujemy i wy w takiej idealizacji jakby tkwicie aktualnie i nie widzicie jakby obrazu, prawdziwego obrazu tego człowieka, więc zanim podejmiecie decyzję, dobrze poprzyglądajcie się i, i jakby zauważcie te cechy, które ten człowiek ma, jaki on jest, a nie tylko jakby to, co wy teraz widzicie przez pryzmat, przez pryzmat różowych okularów. Ale generalnie bardzo miły czas, dużo takiej radości, dużo zauroczenia, dużo fascynacji wzajemnej. Co będzie dalej, to już podejmiecie decyzję adekwatną do tego, jak będziecie postrzegać tą osobę. No taki krótki, ale specyficzny przekaz dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa! A my teraz przechodzimy sobie do trzeciego obiektu, czyli deszcz obfitości. I cóż tutaj runy mają dla Was do przekazania? Algis, Fehu, Naudis, łódka, o, mamy kostuchę i mamy kubek kawy, złość, planowanie i przejście. Moi drodzy, no tutaj jest pokazane tak. Ogólnie teraz Wasza relacja prosperuje, Wasza relacja jest taką sielanką, Wy poznajecie się, jest Wam dobrze ze sobą, jest duża fascynacja zarówno ciałem, jak i umysłem, jest jakby taki rozwój, relacja rozkwita, ale przyjdzie zatrzymanie, przyjdą jakieś tutaj nerwowe sytuacje, przyjdą pierwsze problemy. I tu karty mówią, że te pierwsze problemy zweryfikują, czy Wy będziecie chcieli być z tą relacją, czy Wy będziecie chcieli e, jakby tworzyć związek z tą osobą, o której myślicie teraz, czy podejmiecie jakby ryzyko, czy też będziecie mieli na tyle siły, aby przezwyciężyć los, bo tu jakieś będą dosyć, myślę, że duże przeciwności losu. Niektórzy z Was postanowią zawalczyć o tą relację, będziecie dalej jakby planowali swoją przyszłość, będziecie próbowali rozwiązać um, znaleźć rozwiązanie problemów, które właśnie będą piętrzyły się w tej relacji. Natomiast no, niektórzy z Was no, postanowią zakończyć tą relację, tak? Bo tutaj mogą pojawić się nawet zdrady, tak? Być może ktoś pójdzie gdzieś na bok, tak? Ktoś pozna jakąś osobę, jakaś fascynacja. No wcale to nie musi być zdrada fizyczna, to może być zdrada emocjonalna. Każdy inaczej postrzega y, zdradę i niektórzy z Was mogą po prostu zakończyć tą relację. Także to są takie jakby dwojako tu akurat wyszło w trójeczce. Teraz jest sielanka, jest naprawdę pięknie, jest spędzanie czasu, jest zadowolenie, jest duża fascynacja, jest takie przyciąganie em, fizyczne, emocjonalne, intelektualne, ale przyjdzie jakaś lekcja życiowa, przyjdą problemy, kłody będą rzucone pod nogi i będziecie wtedy podejmować decyzję, czy y, jakby weźmiecie sprawy w swoje ręce i popracujecie nad tym, y, czy będziecie chcieli po prostu jakby znieść te przeciwności lotu, losu, czy jednak zakończycie tą relację. No tu jest tak jakby dwojako pokazane, ale też jest pokazane, że niektórzy z Was mogą zakończyć się, e, zakończyć jakby tą relację w sposób pozytywny, znaczy pokojowo, o, tego słowa mi brakowało, pokojowo, czyli byście po prostu mieli ze sobą kontakt, ale już byście nie byli ze sobą, tak, czyli jakieś tutaj rozstania pokojowe, gdzie, gdzie jesteście nadal kolegą, koleżanką, spotykacie się czasami od czasu do czasu na kawę, zapyta, powiecie sobie cześć, czyli to by nie było jakieś takie negatywne zakończenie i spalam, palimy ze sobą mosty, tylko raczej takie po prostu luźne zakończenie relacji i jakaś tam kontakt nadal by był. Co macie do przepracowania tutaj? No złość, to jest jakby frustracja, władowywanie złości. Może być tak, że albo wy, albo wasza osoba jest taką osobą, która nie potrafi w sposób nieraniący innych wyładać swoje, wyładować swojej frustracji i złości, tak? Czyli tutaj trzeba nad tym popracować. Być może jeżeli właśnie, jeżeli pojawią się jakieś trudności w tej relacji, znaczy to może być trudność w Twoim życiu, to może być trudność w życiu Twojego partnera czy partnerki i tutaj pokaże się jakby drugie oblicze tego człowieka albo Wasze oblicze, gdzie ta osoba stanie się agresywna słownie, gdzie ta osoba może też fizycznie, gdzie ta osoba będzie wyładowywać swoje frustracje na Was albo Wy będziecie wyładowywać na niej. I tutaj wtedy możecie podjąć jakby decyzję, bo zobaczycie inny obraz tego człowieka, obraz człowieka sfrustrowanego, obraz człowieka inny niż do tej pory go mieliście i możecie chcieć jakby zakończyć tą relację, bo nie chcecie być z takim człowiekiem. Więc jeżeli tutaj jest praca nad sobą i praca nad rozładowywaniem swoich emocji w sposób nieraniących innych osób, ale generalnie jest też jakby chęć planowania czegoś, więc ja myślę, że duża większość z Was będzie chciała popracować nad tą relacją i dalej planujecie swoją przyszłość wspólnie.
I jest też przejście gdzieś indziej, czyli jakby tutaj rozwój tej relacji jest pokazany. Więc moi drodzy, popracować nad złością, popracować nad... E, a, i tutaj może być też tak, że jak będą jakieś problemy, to ktoś może uciekać w uzależnienia, tak? I to może przerastać kogoś, więc, więc tutaj też zwróćcie na to uwagę. Moi drodzy, taki specyficzny przekaz dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa!